Witajcie, mamy koniec kwietnia. Tak wyglądają u mnie arbuzy. Rozsada. Jeden tutaj już nawet taki ładny wytworzył kwiat. Także są w dobrej formie. No tyle, że trochę są powyciągane. Wyciągnęły się te łodygi i mają już mało miejsca, dlatego dzisiaj postanowiłem je przesadzić do oddzielnych doniczek, żeby już mogły sobie swobodnie rosnąć. Arbuza najlepiej sadzić do takich pojedynczych doniczek, mniej więcej takiej wielkości, żeby po prostu miały więcej miejsca niż w tym poprzednim pojemniku, a żeby no jeszcze mogły się rozrosnąć, bo jeszcze im zostało dwa tygodnie co najmniej do wysadzenia do gruntu. Najważniejszą rzeczą przy przesadzaniu arbuza jest to, że nie wolno uszkadzać im systemu korzeniowego, ponieważ arbuz, podobnie jak wszystkie dyniowate, źle znosi uszkodzenia korzeni i dlatego powinniśmy starać się tak go przesadzać, żeby tych korzeni no, w miarę możliwości nie pouszkadzać. Absolutnie arbuzów nie wolno pikować, skracając im w ogóle te korzenie, bo to może się źle skończyć w postaci tego, że po prostu się nie przyjmą. Przechodząc już do samego sadzenia, to polega na tym, że po prostu do takiej doniczki wsypujemy trochę ziemi. Wyciągamy sobie z doniczki delikatnie tego arbuza, roślinę. Nie chcę za mocno, żeby nie uszkodzić. Można sobie podważyć tutaj czymś te brzegi. Proszę bardzo, ładne korzenie. I zasypujemy ziemią taką samą, w jakiej wcześniej tutaj wysiewaliśmy do tych małych doniczek. Można ewentualnie dodać jakiegoś perlitu, żeby trzymał wilgoć lepiej.
I mamy roślinkę przesadzoną. O, a tutaj mam taką sytuację, że są dwa w jednej doniczce. Zostawiłem tak, bo nawet ładne były. No i tak sobie pomyślałem, że spróbuję je rozsadzić tak w miarę możliwości, żeby tego, tego systemu korzeniowego za bardzo nie uszkodzić. No trochę tam trzeba będzie. Może nie są jakieś szczególnie wyrośnięte, ale te gorsze po prostu już usunąłem. To są te najlepsze. No i właśnie, ciężko będzie, ale myślę, że zrobię tak, że to podzielę. O właśnie. I mamy dwie bryłki. To jest odmiana Janosik. Arbuz żółty. I tym sposobem mamy przesadzone arbuzy. To jeszcze nie są wszystkie, które mam. Jeszcze mam odmianę Sugar Baby i odmianę arbuza Złotowolicy. Ale to już myślę, że jutro będę przesadzał do tych doniczek. Tych roślin jeszcze nie nawozimy niczym, ale warto je podlać i teraz to zrobię. No i to tyle w kwestii przesadzania arbuzów. Dziękuję za uwagę i do następnego filmu.